Za nami czterdzieste pierwsze Dni Wodzisławia Śląskiego, które odbyły się od osiemnastego do dwudziestego czerwca. Jak każdego roku święto miasta pełne było różnorodnych atrakcji, dlatego każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Robiliśmy badania tego przez lata, czym są zainteresowani wodzisławianie, jakie gwiazdy już u nas były, a także czym możemy konkurować z dniami innych miast, które są w tym terenie, tak aby jak najwięcej osób do Wodzisławia przyjechało.
I udało się. Organizatorzy spisali się na medal, a mieszkańcy zarówno Wodzisławia, jak i okolicznych miast tłumnie zjawiali się w miejscach, w których to świętowano Wodzisławskie Dni.
Dni Wodzisławia są jedną z większych imprez plenerowych i z tego miasto też słynie, także z roku na rok poprzeczka stawiana jest coraz wyżej.
Poprzeczka została zawieszona bardzo wysoko. Świadczy o tym choćby liczba zaproszonych gwiazd, które umilały wszystkim przybyłym popołudnia oraz wieczory.
Dni Wodzisławia mają taki program, że jesteśmy absolutnie bezkonkurencyjni. Mamy Zakopower, mamy Kaję, mamy Pień, mamy Afromental, Marinę. To są zespoły, które wieczorami muszą przyciągnąć grono widzów, takich stałych i słuchaczy, fanów. I właśnie na nich liczymy.
Do tego na wodzisławskiej scenie pojawiły się także młode, ambitne zespoły, jak na przykład Folk Operacja.
Jesteśmy mile zaskoczeni, co pięknego Wodzisław dzisiaj właśnie dla publiczności przygotował. Wszystkie gwiazdy, tak jak Sofa, która teraz leci za nami, Afromental. Jesteśmy naprawdę pod drugim wrażeniem i dziękujemy miastu Wodzisław, że nas zaprosiło, że zaprosiło Folk Operację.
W ramach czterdziestych pierwszych Dni Wodzisławia Śląskiego odbyła się także impreza pod nazwą Folklor bez granic. Była to już trzydziesta edycja swego rodzaju festiwalu, podczas którego na rynkowej scenie wystąpiły lokalne zespoły folklorystyczne.
Karliku, co w koszyku masz?
Nie sposób wymienić wszystkich atrakcji, jakie czekały na przybyłych gości podczas czterdziestych pierwszych Dni Wodzisławia Śląskiego. Jedno jest pewne, wszyscy byli zadowoleni. Również delegacje miast partnerskich Wodzisławia Śląskiego.
Jest Alania z Turcji, jest niemieckie miasto Gladbeck, francuskie Salumin, rumuńskie Siret, czy wreszcie nasze jedno z najmłodszych partnerstw, szwedzkie Stefanstorp. Także bardzo wiele partnerów przyjechało do nas na te dni.
czterdzieste pierwsze Dni Wodzisławia Śląskiego to poza imprezami rozrywkowo-kulturalnymi również cały szereg zawodów sportowych. Na kortach Mosiru odbył się turniej tenisa ziemnego. W szkole podstawowej numer osiem rozegrano zawody siatkówki dziewczyn, natomiast na stadionie Wodzisławskiej Odry w ogólnopolskich zawodach rywalizowali młodzi piłkarze.
Ochrona wód dorzecza Górnej Odry w zlewni oczyszczalni ścieków Karkoszka dwa w Wodzisławiu Śląskim.
Jest to największy projekt inwestycyjny wszystkich gmin.
Wszystkich, ponieważ w jego realizację zaangażowane są oprócz Wodzisławia Śląskiego również Radlin, Gorzyce i Marklowice. Łącznie do dwa tysiące czternastego roku powstanie sto dwadzieścia sześć kilometrów nowej sieci kanalizacyjnej, która swoim zasięgiem obejmie dwanaście tysięcy trzysta trzydzieści osób.
Budowa zacznie się najprawdopodobniej w przyszłym miesiącu. Mamy już rozstrzygnięte przetargi, przy czym jeszcze czekamy na tak zwaną kontrolę uprzednią. Nie wolno nam podpisać umowy, ponieważ to jest umowa unijna.
Na którą wspólnota dała pieniądze i to wcale nie małe, bo aż sto dwadzieścia trzy miliony i dwieście dziewięć tysięcy złotych.
Bez tej pomocy nie byłoby to możliwe do realizacji. Myślę, że najważniejsze jest to, co mogę powiedzieć dla mieszkańców Wodzisławia Śląskiego, że w wyniku realizacji tego projektu, po jego zrealizowaniu za trzy lata, będziemy już spełniać wymogi Unii Europejskiej dotyczące systemu skanalizowania w Wodzisławiu Śląskim.
Pierwszy etap prac rozpocznie się w dzielnicy Radlin drugi od ulicy Rybnickiej aż do ronda Świętego Floriana i poprzedzony zostanie rozmową z mieszkańcami, bo nie sztuką jest kanalizację wybudować, sztuką jest przekonać mieszkańców, aby się do niej podłączyli.
Będziemy tą inwestycję prowadzić w ten sposób, że bezpośrednio pod przysłowiowy płot podprowadzimy rurę, do której mieszkaniec będzie się musiał włączyć. Na to będzie jakiś czas, my będziemy tutaj prowadzili taką akcję promocyjną. Szczegóły później będziemy dopiero dogrywali, natomiast no, po prostu chcemy zachęcić tych mieszkańców, żeby się włączali, bo z jednej strony to jest warunek, żeby rozliczyć poprawnie inwestycje, to jest warunek, a po drugie jednak te ścieki nie trafią do środowiska, tylko trafią tam, gdzie mają, czyli do sieci kanalizacji sanitarnej.
Powiatowa Biblioteka Publiczna w Wodzisławiu Śląskim obchodzi okrągłą rocznicę dziesięciolecia swojego istnienia.
Postrzegamy ją jako instytucję bardzo aktywną, bardzo y, oferującą wiele swoim czytelnikom, rozwijającą się i oferującą jako biblioteka powiatowa również pomoc bibliotekom wśród y, bibliotekom gminnym na terenie powiatu.
Z tej okazji w gmachu Książnicy odbył się szereg uroczystości na czele z drugą prezentacją bibliotek publicznych powiatu wodzisławskiego.
Każda biblioteka przygotowała specjalne stoisko, gdzie promuje swoją działalność związaną z udostępnianiem nie tylko książek, ale przede wszystkim z pracą z dziećmi, z dorosłymi, z czytelnikiem.
Poza prezentacją w ramach obchodów dziesięciolecia odbył się wykład wygłoszony przez panią Bożenę Sztykałę z Biblioteki Śląskiej, a także spotkanie autorskie z Joanną Olech, pisarką i ekspertką Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. A czego z okazji dziesiątych urodzin można życzyć Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Wodzisławiu Śląskim?
Zawsze wielu czytelników, którzy nigdy o nas nie zapomną i aby to logo Biblioteka dla Ciebie było również logiem dla wszystkich czytelników.
Wodzisławskie Centrum Kultury jak co roku w okolicy Dziecięcego Święta organizuje dla najmłodszych wodzisławian liczne atrakcje. Nie inaczej było i w tym roku. W niedzielę trzydziestego maja zaplanowano wiele urozmaiconych pokazów i zabaw, tak by każde dziecko mogło znaleźć coś dla siebie. I choć imprezę planowano w plenerze, pogoda zmusiła organizatorów do szybkich zmian organizacyjnych, a co za tym idzie, Wodzisławski Dzień Dziecka odbył się w murach W C K.
Występują nasze zespoły działające przy Wodzisławskim Centrum Kultury, zespoły taneczne, których nam nie brakuje. Prezentuje się również kółko plastyczne, które działa przy naszej instytucji. Były również inne pokazy.
Swoje umiejętności prezentowali karatecy, muzycy oraz dzieci, które obchodziły swoje święto. Interaktywne gry, zabawy czy wspólna praca plastyczna sprawiły, że najmłodszym ta impreza bardzo przypadła do gustu.
Fajne zabawy w, w różnych miejscach.
Bardzo fajnie, no, przyszedłem, no, super fajne występy są.
Poza pochłoniętymi zabawą dziećmi zapytaliśmy rodziców, jak oni oceniają tego typu inicjatywy.
Bardzo mi się podoba, bardzo fajna sprawa, no tylko pogoda nie dopisała. Super.
Tegoroczny Dzień Dziecka zorganizowany przez Wodzisławskie Centrum Kultury z pewnością na długo zapadnie w pamięci wszystkim tym, którzy ten dzień spędzili właśnie tutaj.
Afryka, gola, futbol i codzienność. To tytuł książki, którą w siedzibie Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w Wodzisławiu Śląskim promował jej autor Michał Zichlarz. Ten młody pisarz jest byłym piłkarzem, a obecnie dziennikarzem sportowym. Wydanie książki związane jest z Mistrzostwami Świata w piłce nożnej, które aktualnie odbywają się na Czarnym Lądzie. Książka opisuje podróże autora po afrykańskim kontynencie.
To jest suma siedmiu moich wyjazdów na, na Czarny Ląd. Pomysł był taki, żeby właśnie wydać taką publikację przed pierwszymi mistrzostwami świata na Czarnym Lądzie. W tej książce no, są między innymi dwa wyjazdy do Republiki Południowej Afryki w dziewięćdziesiątym ósmym i w dwa tysiące drugim roku, a także na trzy kolejne Puchary Narody Afryki, czyli Mistrzostwa Afryki w piłce, noż-, w piłce nożnej do Tunezji, Egiptu, Ghany.
Przewodnim wątkiem książki jest oczywiście futbol. Jak zapowiada jednak autor, publikacja nie jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla fanów piłki nożnej.
Moją ambicją, moim pomysłem było napisanie publikacji, która zainteresowałaby, która byłaby skierowana nie tylko do futbolowych kibiców, ale też dla ludzi, którzy futbolem interesują się od święta, a także dla, taki, dla, dla osób, którzy, którzy, którzy no, lubią po prostu podróżować, czy, czy lubią poznawać nowe miejsca.
Promocja książki Michała Zichlarza spotkała się z szerokim zainteresowaniem odbiorców, wśród których byli między innymi młodzi piłkarze Wodzisławskiej Akademii Piłkarskiej.
W niedzielę trzydziestego pierwszego maja wodzisławski Balaton został opanowany przez kolarzy górskich. Kilkudziesięciu sportowców stanęło na starcie zawodów, które wpisane są w kalendarz Grand Prix M T B Euroregionu Silesia. Jak zwykle do rywalizacji stanęli zarówno kolarze z Polski, jak i Republiki Czeskiej. Tym razem, przynajmniej na początku zmagań, uczestnikom nie przeszkadzała wyjątkowo kapryśna w tym roku aura.
Ciągle pada i pada. Natomiast dzisiaj jest wyjątkowo sprzyjająca pogoda, na razie nie pada. W związku z tym na Balatonie po raz kolejny, zresztą już w tym roku, zawody w kolarstwie górskim.
Tym razem wodzisławskie zawody miały niezwykle silną obsadę. Nad Balaton, poza jak zwykle bardzo dobrymi Czechami, przyjechali najlepsi zawodnicy klubu M T B Silesia Rybnik, jednej z najprężniej działających w naszym kraju grup kolarskich.
Jest taki termin wolny i żeśmy tutaj też przyjechali na te, na te zawody, żeby też się pokazać w naszym regionie, żeby też zaprezentować się, co sobą reprezentujemy i przywieźć swój najlepszy, cały najlepszy skład.
Liczący się zawodnicy, poważna impreza i profesjonalnie przygotowane trasy. Organizatorzy starali się, aby były one dostosowane zarówno dla zawodowców, jak i amatorów.
Robimy taki kompromis, jeżeli chodzi o trasę między, powiedzmy sobie, ukształtowaniem jej dla tej takiej czołówki najlepiej jeżdżących, jak również chcielibyśmy, żeby w tych zawodach jeździli po prostu ci, którzy amatorsko chcą wystartować, więc ona jest wymagająca, ona jest chwilami trudna. To jest też uzależnione w dużej części od warunków atmosferycznych. Dzisiaj są sprzyjające, więc ona jest w miarę, w miarę bezpieczna.
Pierwsze startujące w zawodach kategorie, a więc młodzik, junior i żak, trafiły jeszcze na w miarę sprzyjającą aurę. Im bliżej startu najbardziej prestiżowych kategorii, tym gorsze stawały się warunki. Nie obyło się bez deszczu, który znacznie utrudnił rywalizację. Ostatecznie w kategorii Elita zwyciężył Tomasz Drużd, natomiast w kategorii Masters Maciej Kuczera. Wśród Mastersów B najlepszy był Franciszek Grocharczyk, a wśród juniorów Adam Kuzunsik. Pozostałe kategorie wygrywali Dominik Czerniawski, Paweł Zamroźniak, Sabina Zamroźniak, Stanisław Nowak, Wojciech Hurac oraz Maria Zamroźniak. Od soboty dwunastego czerwca można się już kąpać w wodzisławskim Balatonie. Tego dnia odbyło się bowiem uroczyste otwarcie sezonu w tym urokliwym kompleksie wypoczynkowym. Dodajmy, otwarcie sezonu kąpielowego, bo jeśli chodzi o inne formy sportu i rekreacji, sezon praktycznie nie kończy się tutaj nigdy.
W dniu dzisiejszym jest otwarcie tak zwanego sezonu letniego. Sezonu letniego on jest związany z uruchomieniem sprzętu pływającego, z uruchomieniem kąpielisk, z uruchomieniem plaży, także i całego wszystkich spraw związanych z wakacjami.
Dla wszystkich chętnych przygotowano dwa kąpieliska, na których nad bezpieczeństwem korzystających czuwają ratownicy WOPR-u. Inauguracja sezonu letniego była okazją do zorganizowania różnego rodzaju zawodów sportowych, w których udział wzięli najmłodsi wodzisławianie.
Gry i zabawy, strzelanie z broni pneumatycznej, turniej w siatkówce plażowej i wiele, wiele innych zabaw o charakterze rekreacyjnym.
Zawody, w których wzięło udział około trzystu dzieci z Wodzisławia Śląskiego, zostały przygotowane przez Wodzisławski Mosir oraz Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej Karlik.